Witajcie widzowie na nowym odcinku. Dzisiaj chcę wam coś powiedzieć, że wyszedł nowy update i będziemy, bo już ja zebrałem sobie Glitch Place i widzowie, my zbieramy te gwiazdki, bo już odblokowaliśmy to. Więc widzowie, ja już to, to jest mój pierwszy odcinek z Pet Legends. I trochę ja tak uzbieram, trochę ja takie słabe i lepsze pety. Więc widzowie, yy, chcę trochę usunąć ich. Takie słabe pety. Usuwamy sobie pety. Chcemy usunąć i już mamy to. Więc widzowie, lecimy na, idziemy już na drugi świat. Jak widzowie, chcecie więcej odcinków z Pet Legends, no to jak, no, no to możecie, no to, no to dajcie łapkę w górę, subika i, i łapkę w górę i subika, subika i lecimy i subskrybujcie mnie jak najwięcej widzowie. Trochę pozbieramy sobie widzowie, żeby, bo już no, nowymi, teraz nowa waluta już jest w Pet Legends. Widzowie, napiszcie mi w komentarzach, jaka, napiszcie jaką, jaką, jaką chcecie, żebym ja, żebym ja zagrał tą gierkę.
I wtedy może wtedy, do, wtedy powiem wam. Widzowie. No mamy tu i tak dwieście, no to zbieramy jeszcze, jeszcze. No, no. Choć widzę, to będziemy zbierać. Trochę to będziemy potrzebować dużo, żeby nazbierać. Tak chyba uzbieramy tak z... A, fajny świat. A Pet Legends jest lepszy już od Pet Simulatora. Lepsze, widzowie. Ja wam polecam, widzowie. Wow, jak fajnie tutaj zrobili. Jak to jest napisane? Dark. Dark. Jeszcze nie możemy, no to widzowie. Jak mo mogę wam zrobić, jak chcecie, mogę zrobić opening później, tak, później, bo coś przed końcem trochę uzbieram sobie mapek. Muszę, i co się dzieje? Co mamy? Tutaj, tutaj. Szybko nam to idzie ze zbieranie. Widzę trochę jest osób. I może dodam ich do znajomych albo nie.
Widzowie, nie wiem jeszcze jak to respawn, to zrobię jakiś update. Nie zatrzymuję nic. Widzowie, jeszcze mam ten, jeszcze mam ten event, bo jeszcze pracuję nad tym eventem. I więc no, jeszcze nie wiemy, jaki będzie event. Jaki będzie update albo event. Nie wymyślimy. Event albo update. Zrobię. Hmm, dwieście dwa, trochę sobie pozbieramy. No, dużo się pozmieniało. Pet Legends. Widzowie. Coś do, do, do mnie trade'a nie widziałem, widzowie. Eee, widzowie, on chce mi dać takiego słopiaczka. Nie, nie damy. Ej, no fajna. Zobaczmy tutaj. No fajne. A, nas nie starczy. Jeszcze nie starczy. Zobaczmy, to jest już.